W tym odcinku wyjaśnię Ci, czym jest zakres w JavaScriptie. Zacznijmy od tego, że jedną z fundamentalnych możliwości języka programowania jest możliwość zapisywania i odczytywania informacji w zmiennych. To bardzo szybko kieruje nas do pytania, gdzie przechowywane są te zmienne i w jaki sposób program wie, gdzie ich szukać i jakie mają wartości. Wszystko to dzieje się dzięki systemowi zasad, który nazywamy zakresem. Jego rolę można sprowadzić do określania, gdzie i w jaki sposób zmienne mogą być odnalezione. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że zmienne w zakresie mogą być wyszukiwane na potrzeby przypisania referencji i wtedy mówimy o tak zwanym left hand side lookup lub zwrócenia wartości i wtedy mówimy o tak zwanym right hand side lookup. Co to dokładnie oznacza, wyjaśnię Ci za chwilę. Aby dokładnie zrozumieć, czym jest i jak działa zakres, musisz zrozumieć jeszcze, czym jest silnik i kompilator. W tym wszystkim silnik odpowiedzialny jest za kompilację i wykonanie kodu. Kompilator odpowiedzialny jest za parsowanie i przygotowanie kodu dla silnika. Natomiast scope, tak jak już Ci powiedziałem, odpowiedzialny jest za zarządzanie zmiennymi. Zobaczmy, jak tych troje współpracuje ze sobą. Jak widzisz, tworzymy tutaj zmienną name i przypisujemy do niej wartość overment. I mogłoby się wydawać, że ten program działa następująco. Zarezerwuj miejsce w pamięci dla zmiennej name i przypisz do niej podaną wartość. W praktyce jednak jest to nieco bardziej skomplikowane. Być może pamiętasz z poprzedniego odcinka, że JavaScript wykonuje się w tak zwanym kontekście wykonania. W tym przypadku jest to globalny kontekst. Kompilator na etapie tworzenia takiego kontekstu pyta zakres o zmienną o identyfikatorze name. Zatem dochodzi tutaj do przeszukania zakresu w celu przypisania referencji, czyli inaczej mówiąc left hand side lookup. Ze względu na to, że zmienna nie zostaje znaleziona, zakres tworzy nowy identyfikator. W przypadku słowa kluczowego var taka zmienna zyskałaby początkową wartość undefined. A ponieważ mamy tutaj słowo kluczowe const, zmienna jest na tym etapie niedostępna. Na tym etapie kompilator wykonał to, co do niego należało. Teraz do gry wchodzi silnik JavaScriptu, który wykorzystuje ten kontekst, aby wykonać kod. W celu przypisania wartości do zmiennej ponownie przeszukiwany jest zakres. Tym razem jest to przeszukanie typu right hand side. I teraz oczywiście zakres może powiedzieć, że zawiera zmienną name i może przypisać do niej wskazaną wartość. Czyli podsumowując, podczas przypisania zmiennej mają miejsce dwie akcje. Na początku kompilator deklaruje zmienną, o ile ta wcześniej nie została zadeklarowana, a następnie podczas wykonania silnik ponownie przeszukuje zakres w poszukiwaniu tej zmiennej, aby przypisać do niej wartość. W razie gdyby jednak ta zmienna nie została znaleziona, zostanie zwrócony błąd. I tym sposobem wiesz już, w jaki sposób zarządzane są zmienne w JavaScriptie z wykorzystaniem zakresu. Myślę, że warto tutaj dodać jeszcze fakt, że zakresy podobnie jak funkcje i bloki mogą być zagnieżdżone w innych zakresach. Więc jeżeli zmienna nie może być znaleziona w bieżącym zakresie, silnik zapyta o nią wyższy zakres aż do momentu dojścia do globalnego zakresu. Ponownie zobaczmy to na przykładzie. Tutaj oprócz globalnego kontekstu wykonania mamy również funkcyjny.
Tym samym mamy tutaj do czynienia z dwoma zakresami. Dodam teraz ten drugi kontekst. Zwróć uwagę na to, że ten kontekst zawiera odniesienia do lokalnego oraz globalnego zakresu. Patrząc na kod, zmienna counter została zdefiniowana w globalnym zakresie. W momencie, gdy kompilator i silnik zadbają o tą zmienną, pojawi się ona tutaj. Następnie w tym miejscu zostaje wykonana funkcja first, a wewnątrz niej mamy odwołanie do zmiennej counter. Dokładnie w tym miejscu, gdy silnik pyta zakres funkcji o to, czy zna zmienną counter, otrzymuje odpowiedź, że nie, takiej zmiennej nie ma w tym zakresie. W takiej sytuacji wykorzystywany jest scope chain do tego, aby odnaleźć powyższy zakres, w tym przypadku jest to globalny zakres, i ponownie zapytać o zmienną counter. W tym miejscu mamy już informację o tym, że zmienna istnieje i zostaje zwrócona jej wartość, a następnie wyświetlona z pomocą console log. Dokładnie w ten sposób funkcjonuje ten mechanizm również w przypadku większej liczby zakresów. Ostatnim tematem na dziś jest obsługa błędów. W przypadku, gdy przeszukiwanie zakresu typu right hand side nie zostanie zakończone odnalezieniem zmiennej, zostanie wyrzucony reference error. Natomiast w przypadku left hand side lookup w trybie non-strict nieodnalezienie zmiennej sprawi, że zostanie ona zadeklarowana w global scope. Natomiast gdy aktywny jest strict mode, left hand side lookup również zwróci reference error. Drugi rodzaj błędów to tak zwany type error. Występuje on w sytuacji, gdy right hand side lookup odnajdzie zmienną w zakresie, lecz operacja, którą na niej wykonujemy, nie jest dozwolona. Na przykład może to być wywołanie zmiennej, która nie jest funkcją, lub próba odwołania się do właściwości wartości null czy undefined. Ponownie zobaczmy, jak to działa w praktyce. Spróbuję potwierdzić Ci teraz to, co powiedziałem przed chwilą. Zacznijmy od tego, że gdy right hand side lookup zakończy się nieodnalezieniem zmiennej w zakresie, zostanie zwrócony reference error. No i faktycznie tak jest. W przypadku left hand side lookup w tej chwili będzie to wyglądało inaczej. Wynika to z faktu, że strict mode jest tutaj wyłączony. Pomimo tego, że nie zadeklarowałem tutaj nigdzie zmiennej name, jej wartość została poprawnie zapisana i odczytana. Wynika to z faktu, że ta zmienna została automatycznie utworzona w globalnym zakresie. Gdy tylko włączymy strict mode, sytuacja się zmieni. I faktycznie w tej chwili taka operacja zakończyła się błędem. Wspomniałem Ci jeszcze o błędach typu type error. Teraz, gdy odwołam się do jakiejś właściwości tej zmiennej, zostanie zwrócony właśnie type error. Wygląda na to, że na ten moment to wszystko, co chciałem Ci powiedzieć na temat zakresów JavaScript. Nie mam wątpliwości, że wiedza, którą zdobyłeś w tym odcinku, przyda Ci się w praktyce. Na koniec już tradycyjnie, jeśli jesteś wdzięczny za przygotowanie tego odcinka, otwórz proszę teraz swojego Facebooka i powiedz o moim kanale jednemu swojemu znajomemu. Będę Ci za to niesamowicie wdzięczny. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!